Hej, dzisiaj fajna wyprawa. siódmego stycznia u nas zimę robi w Bieszczadach. No, pogranicze Bieszczad i Beskidu Niskiego. Dzisiaj trochę tak chodzimy dwa w jednym. Mamy sprzęcior. Latamy po górach. I tak spaceruję sobie. I to, co lubię najbardziej. Wystaje jakiś grocik, nieduży, pewnie jakiś szóstak. Zaraz zobaczymy, co to jest. Sam jestem ciekawy. Pierwszy zrzut w tym roku. O, o i taki. Taki oto wynalazek. Młody byczek zrzucił tutaj, ale super. Trzecie wyjście w tym roku i trafiła się tyka. Pozdrawiam.